E, Daszbur.
Daszbur.
E, Andrzeju, chciałem przedstawić Andrzej Konieczny, Koło Łowieckie Czajka numer dwadzieścia dwa. Witamy na pięknym festynie. Powiedz, gdzie jesteśmy i z czym przyjechaliście?
No, jesteśmy w Uzarzewie. Organizatorem tego festynu jest Muzeum Łowiectwa i my jako Koło Czajka jesteśmy współorganizatorem. Przyjechaliśmy na ten piknik z materiałami edukacyjnymi dla dzieci, dla młodzieży. Wystawiamy wiele plansz zwierzyny. Mamy, mamy też, przywieźliśmy kuchnię polową.
No właśnie, opowiedz, bo to jednak niesamowite, poczęstunek myśliwski.
Kuchnię polową, gdzie myśliwski poczęstunek, gdzie, gdzie przygotowaliśmy zupę gulaszową na, na bazie mięsa z dzika. Dodatkowo był, dodatkowo był też pasztet z dziczyzny.
Ile porcji rozdaliście?
No, zupy gulaszowej było sto sześćdziesiąt litrów. Tych porcji były setki. Oczywiście było to w formie degustacji darmowe w ramach promocji posiłku z dziczyzny. Dodatkowo mamy też kawa, herbata, ciasteczka. No wszystko tutaj świetnie zagrało, pogoda. No i muszę powiedzieć, że lokalna społeczność dopisała ludzi niebywale, setki, myślę, że nawet można powiedzieć śmiało, przechodzi w tysiące.
Tak, tak. A prezentujecie się tutaj z namiotem nowym, widzę. Właśnie te edukacyjne, to nie tylko materiały edukacyjne, ale też przykłady zwierzyny.
Tak,
Widzę duże zainteresowanie dzieci, ale też rodziców, opiekunów, prawda?
tak, oczywi- o, oczy, oczywiście rodzice wiele rzeczy się dowiadują nowych o, łowie, o łowiectwie, bo łowiectwo, myślistwo to w ogóle nie jest strzelanie, tak jak niektórzy myślą, bo, bo strzelanie to jest może pięć procent tego, co my robimy w ogóle w ramach, w ramach naszej działalności łowieckiej.
Tak.
Także tutaj naprawdę rodzice i, i wszyscy obecni, albo większość tych obecnych dowiadują się, co, co to jest łowiectwo, co to jest koło łowieckie, co myśliwi wykonują w trakcie swoich tych, nazwijmy to, hobbystycznych działań. No i to wszystko jest za nasze własne pieniądze.
Tak. Andrzeju, wielkie bardzo Ci dziękuję za informację. Wielkie gratulacje dla Ciebie, dla kolegów, koleżanek z koła. Niesamowita sprawa. Dziękuję bardzo. Daszbur.
Dziękuję, Daszbur.
Daszbur.